Panie trenerze, jeszcze ogólne podsumowanie tego tygodnia, jeżeli by można było, bardzo bym prosił dla Wintershus.
No to nie był cały tydzień, bo praktycznie spędziliśmy 3 dni na skoczni. A skosztowaliśmy różnych warunków, bo było i bardzo mocno z przodu, i dosyć mocno z tyłu, i ciszę. Także to, co chcieliśmy zrealizować, to zrealizowaliśmy. Zawodnicy skaczą różnie, ale zaczyna się pojawiać to, co chcemy mieć na zawodach, czyli swego rodzaju stabilizację i powtarzalność u zawodników i to staraliśmy tutaj się, na tym przede wszystkim był położony nacisk.
Obecnie skończyliśmy przygotowania w Polsce, czy jeszcze dalej będą jakieś treningi u nas, czy już jeszcze za granicą?
Będą. W kolejnym tygodniu będziemy skakać na skoczni w Zakopanem. Tak mamy w planie wykorzystać obiekty zakopiańskie, głównie tylko dużą krokwię. I w tygodniu między 15 a 20 zagościmy znowu na kilka dni do Wisły, gdzie będziemy mieć kolejne zgrupowanie.
Aha. I potem już przy Hinterzarten raczej grupa kadrowa zostaje tak jak jest i
No zobaczymy. Tutaj składu przedwcześnie nie ogłaszamy, czekamy do końca, bo to jeszcze różne rzeczy się mogą wydarzyć. Myślę, że taka trójka, czwórka zawodników jest pewna na tą chwilę i tu wielkich niespodzianek nie będzie, natomiast cały czas patrzymy, obserwujemy to, co się dzieje w Pucharze Kontynentalnym i być może zawodnicy z Pucharu Kontynentalnego też otrzymają szansę startu już w tych pierwszych zawodach.
no to bardzo dziękujemy i życzymy powodzenia. Kamil, witamy po tygodniu zgrupowania w Wiśle. Jak uważasz, zdrowie, kondycja i ogólnie wejście w sezon letni?
Przy zdrowie dobrze, dziękuję. Póki co jest wszystko ok. A jeżeli chodzi o skoki, o moją dyspozycję, to też uważam ją na dobrym poziomie. Jeszcze nie jest to taka dyspozycja, jaką bym chciał, ale do zimy jeszcze jest trochę czasu i w sumie do pierwszych zawodów też, także.
Czyli ogólnie masz zamiar przygotować wszystkie konkursy, czy raczej będzie to bardziej brane jako treningowo przed zimą, czy...
Na pewno nie wszystkie, natomiast w ilu konkursach i gdzie będę startował, no to już będziemy decydować z trenerem na bieżąco, będziemy to jakby rozważać, gdzie warto pojechać, albo może kiedy by było lepiej potrenować, a nie jechać na zawody, także czas pokaże.
Czyli życzyć tylko zdrowia i powodzenia w sezonie. Tak?
Tak jest.
Dziękujemy ślicznie, Wintershus.
Dzięki. Wszystkiego dobrego.
Maciek Kot, Wintershus, witamy po tygodniu zgrupowania w Wiśle. Jak uważasz, przebiegły te przygotowania do sezonu?
Bardzo fajnie, przede wszystkim planowo, żaden trening nie wypadł, pogoda była fajna. Może troszkę za ciepło na skoki, ale na pewno wolimy taką pogodę jak chociażby deszcz. Także myślę, że wszystkie cele, jakie mieliśmy na te treningi, zrealizowaliśmy.
Zazwyczaj to my nosimy.
Były drobne testy sprzętu, wszystko wypadło raczej dobrze, więc możemy spokojnie, z pozytywnym nastawieniem wracać do domu.
Zdrowie dopisuje, czyli wszystko jest w porządku, tak?
Tak, jak najbardziej. Wszyscy są zdrowi, kontuzji nie ma, także możemy trenować na 100%.
Ty nastawiasz się na jakiś cel letni, czy raczej bardziej na zimowy?
Znaczy, moim głównym celem letnim jest dobre przygotowanie do sezonu zimowego. A oczywiście w zawodach, w tych, w których będę startował, będę walczył jak najwyższe miejsca, bo zawody są zawodami, trzeba podchodzić do nich tak jak zawsze, czyli na 100% i myślę, że trzeba walczyć na pewno o podium w letnim Grand Prix.
No, oczywiście będziemy liczyć na powtórkę z zeszłego roku w Wiśle.
Obu.
Także życzymy powodzenia i będziemy czekać na wyniki.
Dziękuję.
Dzięki. No, witamy, Piotrek, u siebie skakanie, tydzień zgrupowania. Jak uważasz, kondycha, skoki, jak wyszło?
A, tak, a różnie no. Nie, na początku trochę lepsze skoki, potem tak trochę po bóli, bóla sklepana. No a teraz już na koniec jeszcze takie w miarę, ale też jeszcze nie do końca dobre, ale do zawodów jeszcze czas, także czas.
Jest czas, także wszystko będzie w porządku. Liczymy oczywiście na dobre skoki w Wiśle, ale i także na cały sezon letni. Uważasz, że masz jakieś cele letnie, czy raczej zima i sezon olimpijski?
Raczej zima, no ale wiadomo, by się chciało cały czas skakać dobrze, a no wiadomo, nie zawsze to wychodzi tak, jakby się chciało. Choć letnie starty też na pewno bym chciał dobrze postartować, a jak będzie, no to się okaże pewnie.
Także życzymy powodzenia, Winter Shoes trzyma kciuki i będzie dobrze.
Tak jest. <laughs> Na razie, dzięki.
Dzięki. Cześć.